Diabeł jest mocny, bystry, o wiele sprytniejszy niż ty, niż ja. I tak właściwie w pojedynku z diabłem stoimy na pozycji przegranej. Zawsze. On jest ojcem kłamstwa, on jest mistrzem kamuflażu. On może działać w taki sposób, że jesteśmy naprawdę tego nieświadomi. I dzisiaj w Ewangelii Jezus pokazuje nam receptę, lekarstwo, jak sobie właśnie z diabłem poradzić. On, który zmartwychwstał, który żyje. Kiedy głosił, ludzie byli zdumieni, totalnie zdumieni. Jezus głosił w sposób niesamowicie przekonujący. I dzisiaj właśnie słyszymy o tym, jak poszedł do Kafarnaum, jak był w świątyni. I w pewnym momencie podczas głoszenia jego nauki była osoba opętana, która rzucała ciałem człowieka. I teraz diabeł mówi do Jezusa, po co tutaj przyszedłeś? Przyszedłeś nas zgubić. I Jezus jest w tym niesamowity, bo pokazuje, jak sobie radzić z diabłem. Nie wchodzisz z nim w kontakt, bo kiedy zaczynasz dialogować z diabłem, dialogować z pokusą, to niestety zaczynasz przegrywać. Z diabłem trzeba po prostu konkretnie, to jest radykalnie. Konkretny krok to jest, jeżeli oko jest dla ciebie powodem do grzechu, to je wyłup. Jeżeli ręka jest powodem do grzechu, to ją odetnij. Czyli w ten sposób też odpowiadamy na pokusę, bardzo radykalnie to ścinamy. I Jezus nie toczy tutaj żadnej debaty z diabłem. On mówi mu bardzo jasno, milcz i wyjdź z niego. Jasny, przejrzysty komunikat zmartwychwstałego. Milcz i wyjdź z niego. I tak właściwie diabeł musiał uznać wyższość Chrystusa. Oczywiście diabeł jest od nas silniejszy, ale kiedy jesteśmy z Chrystusem, kiedy przychodzi po prostu pokusa i kiedy od razu uciekamy się po prostu do Niego, kiedy nie dialogujemy, kiedy nie rozkminiamy nad tą pokusą, to to jest skuteczna broń w walce z diabłem. Więc bądźmy mocni, bądźmy silni i nie dajmy się diabłu wpędzić w manowce, bo niestety on jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć, szuka najsłabszego punktu, rzeczy, która może być najbardziej wrażliwa w tobie, żeby cię zaatakować, żeby wejść na twoje podwórko, żeby zacząć plądrować, żeby działać jak wirus, który powoduje, że pliki są później niszczone i w pewnym momencie twój system pada. Nie dajmy się na to. Musimy się po prostu trzymać w ryzach. Musimy się trzymać mocno, dzielnie, mocni w wierze, przeciwstawcie się Jemu. Kochani, na drogę waszej walki duchowej niech was błogosławi, umacnia i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. A ja was przeserdecznie pozdrawiam i oczywiście życzę dobrego dnia.